Siema, musimy porozmawiać o nowym JoJo, o nowym trailerze Steel Ball Run, który dropnął dwa dni temu, jestem trochę spóźniony. Kurwa, mam problem, mam problem. Jedyny problem, jaki jest, to jest problem z twarzą Johnny'ego w tym ujęciu. Spójrz na to, spójrz na to, coś tu jest ewidentnie nie tak. On nie wygląda, on nawet nie wygląda jak Johnny Joestar. Jego twarz jest zbyt kwadratowa, zbyt symetryczna. To są takie moje pierwsze odczucia odnośnie tego. I ogólnie cała scena wygląda dziwnie. Mm, te włosy tak się dziwnie trzęsą i te włosy są dziwnie symetryczne, one są jakby idealnym odbiciem siebie po obu stronach. Widzisz? To jest idealnie symetryczne. Jego twarz jest idealnie symetryczna. Jakby on jakby było po prostu odbiciem, odbiciem lustrzanym. Strasznie dziwne, bo on nawet nie wygląda jak Johnny Joestar. Johnny Joestar w mandze, jego głowa była o wiele bardziej owalna. On mi niekiedy przypominał jajko. I... A tutaj dostajemy coś kwadratowego, dosłownie kwadratowego. W sensie, żeby nie było. W innych scenach wygląda naprawdę spoko. Nie przyczepiam się do tego. Tu wygląda o wiele bardziej jak Johnny Joestar. O wiele, wiele lepiej. Tylko się po prostu martwię, bo skoro w takiej scenie potrafili, raz, że tam scenę dali do traileru, czyli to są chyba jedne z lepszych scen z pierwszych odcinków, to zauważ, że to jest główny bohater i główny bohater nie wygląda jak główny bohater niekiedy. To co dopiero będzie z postaciami pobocznymi, które nie są aż tak ważne dla fabuły. Czy one zostaną totalnie zmienione, tak wiesz co, bez szacunku? I też kolejna sprawa, ten kadr tutaj, te konie, te konie, wyścig konny tutaj, one są, oni są wklejeni, oni są cały czas wklejeni. Gdzieś słyszałem, że ma nie być C G I, a to chyba jest po prostu kłamstwo, bo jest tu C G I. Ten panel ma o wiele mniejszy, panel w oryginalnej mandze ma o wiele większą skalę, wygląda o wiele bardziej epicko. Tutaj? Co? No są konie po prostu. Ja nawet nie mówię o tym, żeby ani zanimowali wszystkie te trzy tysiące koni, ile to, bo chyba tyle było osób w Steel Ball Runie, albo coś koło tysiąca, coś takiego. Ale oni nawet się nie postarali, aby stworzyć jakąś mm, iluzję w ogóle ilości uczestników. To jest po prostu, a dobra, sorry, sorry, dobra, widzę z tyłu, ale mówię, to, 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 to kiepsko wygląda, kiepsko to wygląda. I kolejny problem, jaki mam, to jest kolorystyka. Kolorystyka jest strasznie jaskrawa, porównując do mangi na przykład i na przykład do innych partów, bo mm, to wszystko wygląda tak trochę dziwnie. Te kolory są strasznie nasycone, przynajmniej na moim, <laughs> przynajmniej na moim monitorze. I ta kolorystyka bardziej przypomina kolorystykę z szóstego partu, a uważam, że siódmy part powinien być taki bardziej w stylu piątego partu. Tak, to jest takie moje pierwsze odczucia. I to, to łączenie trzy D z normalną animacją wygląda strasznie. Gdzieś może wkleję, jak ta scena wyglądała w mandze. Te budynki są totalnie wymyślone. Ta scena jest totalnie wymyślona. Ona była, ale ona wyglądała zupełnie inaczej. I mam, mam do tego ogromny problem, ponieważ te budynki w tle raz, że wyglądają strasznie dziwnie, yy, nawet, archi- nawet architektonicznie, to dwa, że nie pasują w ogóle yy, do pierwszego planu, bo one są totalnie trzy D, C G I totalnie, a pierwszy plan jest taki wklejony, taki wiesz, narysowany i to, i to coś kurwa na środku. To wygląda jak prezentacja, jak z PowerPointa. Takie coś nie powinno mieć miejsca. To wygląda jak coś z naszych czasów, a nie coś sprzed stu lat. No, to jest, to jest, to jest kiepskie, to jest kiepskie. O, ale żeby nie było, że tylko marudzę, ta scena wygląda świetnie. On tu wygląda dosłownie jak ziarno dziewana. I czuję to, czuję to. To też jest spoko scena. Brakuje mi trochę szczegółów, ale to jest też problem, który już wcześniej był wielokrotnie poruszany, że jednak, że Steel Ball Run jest przepiękną mangą po prostu, która zasługuje na najlepszą animację. I ja teraz nie mówię, żeby David Production wspięło się na wyżyny i stworzyło zupełnie nową jakość, ale żeby jakością dorównało przynajmniej takiemu piątemu partowi, bo piąty part jest wspaniały, jest wspaniały animacyjnie, jest świetny, a tutaj różnica, którą widzę, bierze się z tego, że nie wiem, czy zauważyłeś, ale David Production zaadaptowało ogólny styl mangi JoJo i go uśredniło i dało go do każdego partu, używa go w każdym parcie. Zauważ, że te party zazwyczaj się jakoś bardzo nie różnią designem, jakby takim ogólnym designem postaci, sposobem animacji, tylko jak już to kolorystyką, czasem może lepszym lub gorszym C G I, ale ogólnie mm, koncepty na rysowanie i przedstawienie postaci są takie same, a w mandze to, wiele, to było o wiele bardziej dynamiczne. To się brało z tego, że oczywiście Araki tworzył mangę przez no kilkanaście, kilkadziesiąt lat, kilkadziesiąt lat w sumie, ale mm, ta zmiana była zauważalna, bo co part postacie wyglądały inaczej, zupełnie inaczej były rysowane. To się brało z tego, że y, też kanony piękna się zmieniały. Wykorzystanie tej samej kreski, która jest spoko, jest uśredniona, do czegoś tak pięknego jest po prostu błędne moim zdaniem, jest po prostu błędne. A tutaj widzimy taką typową jakość szóstego partu. Szósty part, jego największą wadą jest właśnie animacja moim zdaniem. Pomijając tą średnią fabułę na początku i trochę nudy, to właśnie y, animacja i niestety dostaliśmy coś, co przypomina szósty part, który, jak już mówiłem, jest brzydki.
Jest low effort. Też chciałbym poskarżyć się na temat Lucy Steel, ale doszedłem do wniosku, że ona wygląda ok jednak. Wcześniej miałem do niej problem, że te, że te oczy, że ona trochę zbyt bardzo przypomina postacie drugoplanowe z Stone Ocean, które jednak są brzydkie, moim zdaniem brzydkie. A ja wierzę w to, że coś oni tu wykleją. To yy, ta scena jest strasznie dziwna. To, to, to wygląda strasznie dziwnie. Ten o, ten gyro tutaj wygląda strasznie dziwnie. Strasznie dziwnie wygląda ten gyro, w sensie to oświetlenie jest... Jestem bardzo ciekawy kontekstu tej sceny, bo w mandze to wygląda zupełnie inaczej. Ale żeby nie było, że tylko marudzę, no ta scena wygląda rewelacyjnie po prostu. O, to jak on wyjmuje tą kulkę. Coś pięknego, coś pięknego. Yy, przywodzi mi to na myśl trzeci part, albo drugi nawet dosłownie, jak z drugiego partu wyciągnięte. I też voice aktorzy są super, voice aktorzy są fajni. Yy, To ta voice aktorka, która dubbinguje Lucy Steel, ona dubbingowała na przykład Emilię lub Megumin, takie typowe, raczej bardzo kobiece postacie. I to pasuje, bo Lucy Steel ma czternaście lat. To samo y, Steven Steele, też świetny, fajny wybór. Y, To jest gość, który podkładał głos Abdulowi. Abdulowi, więc no, więc to są ludzie ten. I Perełka, czyli Johnny Joestar, <laughs> który jest tym samym voice aktorem, yy, co z gry. Z tego co wiem, ludzie tego chcieli, więc fajnie, że się, fajnie, fajnie, że go wzięli do tego. Yy, o Gyro nic nie powiem, o Diego też jeszcze nic nie powiem. No, teraz żeby nie było, że ja ogólnie tylko marudzę. Mi tutaj chodzi o to, że ten part, siódmy part jest top dwa mangą, top dwa mangą all the time i taka animacja, która jest po prostu ok, która jest nawet gorsza niż była wcześniej, jest po prostu przykra i najprawdopodobniej Steel Ball Run i tak będzie ogromnym sukcesem, ponieważ manga jest dobrze napisana, historia z mangi jest przepiękna, jest, Jezus, mój ulubiony part JoJo i najprawdopodobniej to wykieruje yy, całe anime, ale naprawdę moglibyśmy dostać coś o wiele lepszego, coś o wiele piękniejszego i i co? <laughs> Ja się trochę się martwię, bo to jest mój pierwszy part, który przeczytałem przed obejrzeniem anime i, i, i co jeśli, i co jeśli tak będzie zawsze, że będę marudzić na następne party? <laughs> Może po prostu nie, może po prostu nie warto czytać mangi. Bo teraz, gdy porównuję kreskę z tego traileru z kreską z mangi, rozumiem, czemu ludzie niektórzy mówią, że JoJo ma brzydką kreskę. Ja tego nie mówię, ale gdy widzisz sztukę, którą Araki narysował, stworzył na potrzeby siódmego partu i widzisz anime siódmego partu, to, to widzisz to, widzisz tą, ten spadek jakości. Więc nie wiem, czekamy, czekamy. Fajnie, że podali datę, że w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Jakby ktoś się zastanawiał, moim zdaniem to będzie grudzień. Tak samo jak z szóstym partem. Nie wcześniej raczej, nie wcześniej. No, więc ja czekam. Nie tyle co się nie jaram, ale z obawą trochę to patrzę. Jeśli macie czas, jeśli masz czas, stary, przeczytaj jeszcze siódmy part, jeśli nie czytałeś. Naprawdę, podziękujesz mi. To jest genialne. Cześć.